Grająca przez większość spotkania w osłabieniu F C Barcelona zaskoczyła w Lizbonie, wygrywając jeden przecinek zero. Sukces ten nie byłby możliwy bez heroicznej postawy Wojciecha Szczęsnego, którego występ wielu określiło nawet jako najlepszy w karierze. Hiszpanie wyrażali ogromny zachwyt nad jego formą, choć w odniesieniu do Roberta Lewandowskiego komentarze były nieco mniej entuzjastyczne. Po szalonym spotkaniu w Lizbonie, zakończonym zwycięstwem Barki pięć i cztery dziesiąte, kibice spodziewali się golidy na podobnym poziomie już w pierwszym starciu jedna ósma finału Ligi Mistrzów, jednak mecz okazał się zupełnie inny niż ten ze stycznia. Wszystkie predykcje wywróciła czerwona kartka dla Pau Cubarsiego w dwudziestym drugim minucie, co zmusiło dumę Katalonii do gry w osłabieniu przez większość spotkania, mimo czego udało się wywieźć cenne zwycięstwo z Estadio da Luz. Ostatecznie decydujący gol padł z sześćdziesiątej pierwszej minuty, zdobyty przez Rafinhę. Chociaż nagroda M V P trafiła do Pedriego, powszechnie przyznaje się, że bez postawy Szczęsnego sukces nie byłby możliwy. Na kilka godzin przed meczem w Barcelonie krążyły głosy o zmianach. Ter Stegen i Szczęsny zostali pogodzeni z losem, a trzydziestoczterolatek dwiurwał się i troił między słupkami, zaliczając pierwszą kapitalną interwencję już w pierwszym minucie. Jego licznik ostatecznie zatrzymał się na ośmiu paradach, co sprawiło, że występ w Lizbonie wyraźnie przyćmił byłego kolegę z reprezentacji, Roberta Lewandowskiego, i skradł niemal całą uwagę hiszpańskich mediów. Szczęsny, wyrażając swój bunt wobec nieszczęścia w postaci czerwonej kartki, podniósł ręce i pokazał rękawice, wysyłając jasny sygnał, że tego dnia nie zamierza przepuścić żadnej piłki, mimo liczebnej przewagi rywala. Jak podaje Mundo Deportivo. Szczęsny pokazał się z najlepszej strony, uchronił od porażki i udowodnił, że zarząd i Hansi Flick mieli rację, decydując się na zakontraktowanie go wobec kontuzji Ter Stegena. Pod jego wodzą Barca nie przegrała ani razu. Na Estadio da Luz zaliczył siedem kapitalnych obroń zasługujących na uznanie. Mundo Deportivo pozytywnie oceniło również występ Roberta Lewandowskiego, który choć nie wpisał się na listę strzelców, bardzo ciężko pracował w pressingu. Jak podkreślano, miał znakomitą okazję, ale Trubin ją obronił. Wykonał kilka dobrych podań za linią obrony gospodarzy. Przez długi czas grał tyłem do bramki, mimo że gra nie układała się po jego myśli, gdyż miał przed sobą sporą odległość do pokonania. Szczęsny został także doceniony przez redakcję gol kropka com, która przyznała mu najwyższą notę w drużynie dziewięć dziesiątych, podsumowując, oceniając po jego występie, zasłużył na ten szczęśliwy rezultat. Surowiej oceniono jednak występ Roberta Lewandowskiego, dwukrotnie zatrzymany przez Trubina, a były to jego najlepsze okazje w meczu. Jako że później już niewiele dawał, został zmieniony, przyznając mu notę szóstą.
Podobną ocenę wystawiła redakcja Sport, zauważając, że w jego grze nie było nic wyróżniającego, miał jedną świetną okazję, którą Trubin obronił, a potem, odłączony od gry, brał w niej jedynie niewielki udział. Szczęsny okazał się bohaterem Barcelony, choć M V P meczu trafił ktoś inny, to właśnie jego ośmiu interwencji udało się utrzymać drużynę przy życiu. Jak podsumowywali dziennikarze Diario A S. Polski bramkarz utrzymał drużynę przy życiu ośmioma interwencjami, a z nim w składzie Barca nie przegrywa. Był kluczem do sukcesu i choć cały zespół wykonał tytaniczną pracę, zwycięstwo nie byłoby możliwe bez jego parad. W sumie zaliczył ich osiem, co jest rekordem golkipera Barki w meczu Ligi Mistrzów.